No to jedziemy dalej po przerwie. Musimy wiedzieć, że wśród tych wszystkich związków, które w przyrodzie rosną, ja pomijam to, że wasza kuchnia, gdybyście wyjęli szufladę z przyprawami, to zdziwilibyście, że większość z nich jest psychoaktywna i że tak naprawdę są to narkotyki. Ale to tak, taka dygresja. Mamy w przyrodzie enteogeny i empatogeny. Empatogeny są takie substancje, które może mniej działają psychoaktywnie, a bardziej otwierają serduszko. I system Matrix bardzo z tym walczy. Zobaczcie, zespół stresu pourazowego, czyli to, co żołnierze przewożą z różnego rodzaju misji, prawda? Najemnicy. Jadą, bo myślą, że to będzie tak jak w grze komputerowej piw-paw, piw-paw, a wracają już jako wraki. I wyobraźcie sobie, że no każdego dnia w Stanach Zjednoczonych, każdego dnia jest trzydzieści czterdzieści według oficjalnych statystyk samobójstw. Właśnie trzydzieści czterdzieści samobójstw wśród żołnierzy. Nie mówię, że w całym społeczeństwie, tylko wśród żołnierzy. A wystarczy im podać tylko jeden enteogen czy jeden empatogen, co już wielokrotnie badania kliniczne udowodniły i taki człowiek więcej samobójstwa już nie będzie chciał popełnić. Więc, a jemu się dozuje różnego rodzaju psychotropy, żeby był, żeby był uzależniony od Big Pharmy, żeby dalej jeszcze przynosił zyski. On tam miał jakieś zyski przynieść jako żołnierzyk, a później jeszcze jako pacjent ma przynieść zyski. Pamiętacie, jak Doda w dwa tysiące dwunastym yy, przegrała sprawę w sądzie o znieważenie uczuć religijnych. A co powiedziała? Że świętą księgę chrześcijaństwa spisał jakiś napruty winem i palący jakieś zioła. No teraz byśmy już, mając troszeczkę inną wiedzę, a z odcinka na odcinek wam troszeczkę to urośnie, no byście zaczęli kiwać głową. O co chodziło pani sędzinie. Ja wam dam taki do Taraki, jest taki bardzo, bardzo fajna witryna internetowa. Znam prowadzącego i dam wam link właśnie do tej tematyki. On tak się zacznie właśnie od tego przypomnienia, co to było z Dodą. Musimy zdawać sobie sprawę, że wszystkie rośliny uspokajające i narkotyki rosnące na drzewach, środki euforyzujące, halucynogeny, dojrzewające w jagodach, czy te, które można wyciskać z korzeni, wszystkie bez wyjątku znano i systematycznie stosowano od niepamiętnych czasów. Zobaczcie, że jeśli byście wzięli na przykład na widelec, wzięlibyście na widelec Wyrocznie w Delfach. Troszeczkę inaczej jest w podręcznikach historii, troszeczkę inaczej w profesjonalnych pismach archeologicznych. Wyrocznia w Delfach przynajmniej cztery tysiące lat non-stop funkcjonowała. Wyobraźcie sobie. Przez cztery tysiące lat szarzy ludzikowie i przywódcy krajów wokół basenu Morza Śródziemnego przybywali do wyroczni w Delfach, aby uzyskać pomoc w zdrowieniu psychicznym, w rozwiązaniu różnych problemów. Tam się mówi, że Pytia żuła, żuła liście laurowe i później tę wizję przedstawiała, ale tak naprawdę to my do dzisiaj nie wiemy. Przez cztery tysiące lat nikt nie zdradził składu napoju kykeonem. Chyba najbliższa wersja jest taka, że to było piwo, które było ze sporyszem, czyli kwas lizgierydowy, czyli taki ekwiwalent L S D. I to przez cztery tysiące lat stosowano. Setki tysięcy osób trafiło do wyroczni w Delfach i korzystało z dobrodziejstw tego, co tam się wydarzało. I przez cztery tysiące lat nikt nie zdradził tajemnicy, co tam podawano. To były pobyty jedno, dwu, trzydniowe, to w zależności od tego, kto jakie miał problemy, tak przynajmniej tyle wiemy z zapisków. No i taka to była droga życia w tym kosmosie materialnym tych ludzi. Byli zadowoleni. Natomiast pewno poruszyłaby was skala. cztery tysiące lat. Ile cywilizacja ta Zachodu od Jezusa ma? Tam z tysiąc siedemset, osiemset, bo tam był kilka razy był kalendarz przestawiany. No właśnie, w porównaniu z dwoma tysiącami lat to jest cztery tysiące lat. No i wtedy to było wszystko... I to było dominujące w, w, w tym czasie dla ludzkości. Spójrzcie na różnego rodzaju bajki. Są różnego rodzaju eliksiry u czarownic, magów, bajki, cudowne napoje, Alicja w Krainie Czarów, o, hinduska soma, którą pito, Amrita, napój mang w Persji, bardzo znany wśród magów. Na każdym kawałku świata coś takiego funkcjonowało. Ja wam o tym mówię z kilku powodów. Mówię wam o tym, żebyście znali całą prawdę, ta rzeczywistość, ten narkotyczny świat, żeby był wam odczarowany, żebyście wiedzieli, co jest narkotykiem, co jest naturalnym lekarstwem, a nie to, co wam Matrix na ten temat powie. I żebyście się zastanowili, nad tym słowem, co właśnie ojciec Pio mówił do Wiesia. Twoja droga będzie naturalna do, do, do Boga. Więc ten temat też będziemy rozwijać. Musimy pamiętać, że więcej jest zgonów po Big Pharmie niż po jakichś takich właśnie grzybkach, nie grzybkach i tak dalej. Ale tego w telewizji wam nie powiedzą. Po prostu ludzkość jest ludzkością ćpunów. Big Pharma uzależniła od siebie różnego rodzaju mefedrony i inne pochodne substancje. I tylko jedna rzecz może uwolnić świat od stosowania takich protez. Właśnie system miłości może uwolnić. System miłości, bo musi dać coś w zamian. No, zabierzesz ludziom alkohol, zabierzesz papierosy, yy, zabierzesz yy, kofeinkę. No to, to się, teraz zobaczcie, ile jest samobójstw, a ile, ile wtedy by było. To jest bardzo przemyślane. Zobaczcie, idziecie ulicą i przechodzicie obok sklepu z bułeczkami. Mmm, jaki zapach fantastyczny z piekarni. I wchodzicie i kupujecie tam taką bułeczkę, taką, taką, paryską, kajzereczkę. I taki niesamowity zapach. Nawet was nie zastanowiło to, bo w tym sklepie nie było pieców do wypiekania. To są tylko gotowe, pokładane w koszach produkty, ale nie było pieca, ale czuliście taki zapach. Albo pracujecie w korporacji, na dzień dobry wchodzicie i czujecie zapach kawy. Pierwsze co robicie, to pijecie kawę. To jest też bardzo fajny przemysł. Możemy powiedzieć, że to jest przemysł narkotyczny. Prawda? Aromoterapia taka uzależniająca. Rozmawiałem z taką panią, która dużą firmę prowadzi i ona ma na przykład w Mordorze, tutaj w Warszawie, ta największa dzielnica biurowa. Ma fajnych klientów, dużo yy, firmy japońskie to są jej klientami. O co chodzi? Jeśli macie taką firmę, oferujecie różnego rodzaju zapachy. Aromoterapia jest bardzo starą techniką uzdrawiania za pomocą zapachów, ale też możemy nie tyle uzdrawiać, co uzależnić i stymulować ludzi. Alkohol też czasami stymuluje. Czyli pani dostaje zlecenie. Proszę tutaj programator postawić. Podłączamy do klimatyzacji, do nawiewu i o godzinie dziewiątej zaczyna się nawiew świeżego zapachu kawy. Na przykład i ludzie wchodzą do korporacji, wchodzą do korporacji i nawet nie zauważają, że tak ładnie pachnie kawa, są pierwszymi pracownikami, którzy weszli do budynku. To kto przed nimi to zaparzył? No właśnie to idzie ten specjalny aromat, zapach.
I dzięki temu przez pierwsze tam dwie godziny do jedenastej pracownicy, robociki są stymulowane. Nawet nie wiedzą, że są sterowani. Prawda? O godzinie dwunastej jest troszeczkę inna substancja dozowana, inna roślina uspokajająca. I to wszystko tak jest ułożone, żeby te osiem dziewięć godzin w Matrixie pracować jak najbardziej wydajnie. Prawda? I ludzie sobie nie zdają z tego sprawy. I podobnie jak przechodzicie obok sklepu z bułeczkami. Sklep z bułeczkami nie ma nawiewu, nie ma takiego dozownika specjalnego, gdzie jest aromat świeżego pieczywa, bo to się można, to syntetycznie się uzyskuje. I do tego sklepu to mało kto wchodzi. A jak zrobiono badania, to jak zrobimy aromat pieczywa i nawiew z takiego sklepiku, no i wszyscy, którzy przechodzą do tego sklepu, czują, wchodzą, sprzedaż wzrasta trzy, trzy, o trzysta procent, jeśli tylko taki aromat mamy pieczywa. Czyli widzicie, no my wszyscy mamy te receptory, jakie tam są, jakie nie są, ale to służy, to służy też sterowaniu. To jest też jedna z łapek Matrixa. Ameryka Środkowa, kaktusy, szamani. Carlosa Castanedę pamiętacie przecież. Pejotl, prawda? Bardzo dobrze pracuje z serduszkiem. Jakoś żaden z tych Indian nie jest ćpunem. Wszyscy kochali przyrodę. Było okej. Dobrze. Jak to jest jeszcze tutaj? A, no dobrze, jak to jest z tą duchowością i tymi środkami? Pamiętam Lama Ole, jeden z najbardziej znanych lamów buddyjskich na tej planecie. Często jak uczniowie przychodzili do niego, czasami do niektórych tracił cierpliwość, prawda? Ojciec Pio jest mega cierpliwy i on po prostu widział, że jak ktoś na jakimś poziomie był troszeczkę jeszcze w fazie betonu, no to mu oferował zgodnie z jego światopoglądem. No, czekał, aż się on obudzi i dozował mu wiedzę na tych spotkaniach stosownie do jego zdolności pojmowania, do jego świadomości. Ale nie wszyscy nauczyciele duchowi tacy byli. I na przykład Ole często, jak ktoś był taki naprawdę beton, nie można było odpalić jego serduszka czy skasować jego ego, to w pewnym momencie się <laughs> tak załamywał i mówi: dobrze, uczniu, idź weź sobie L S D i wróć po tym, bo ja już nie widzę dla ciebie żadnej możliwości werbalnej komunikacji. To tak, taka rzecz mi utkwiła w pamięci. Albo Muktananda, to jest taki bardzo znany jogin, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte i tą relację znamy od Grofa. Doktor Grof, najbardziej znana postać na świecie, też twórca specjalnych technik oddechowych, bo kiedy Amerykanie zamknęli wszystkie substancje na planecie w latach siedemdziesiątych, na samym początku, no to musieli przejść na jakieś inne naturalne metody. No i Grof, który był numer jeden na świecie od L S D, no musiał inne metody wypracować. I opowiadał, że jak było spotkanie u Muktanandy, a jego żona była asystentką Muktanandy, taki zbieg okoliczności, był świadkiem takiego zdarzenia. Przyszedł uczeń i mówi: mistrzu, tutaj chciałbym zażyć L S D i tak dalej. No to Muktananda wstał na oczach wszystkich, zwyzywał go, co ty tutaj sobie myślisz, rozwój duchowy i L S D, ty jesteś szalony, i na kopach go wyniósł bardzo brutalnie i wulgarnie, dając przykład wszystkim, że narkotyki nie idą w parze z rozwojem duchowym, szczególnie takiego tutaj neofity, który sobie coś, coś tam wyobraża. No i Grof był trochę przestraszony, no bo on jako lekarz, wykładowca o światowej renomie, no pracuje tylko z L S D, a tutaj Muktananda na kopach takiego delikwenta wyniósł, że nie wolno zażywać L S D. Mówi, kurde, minęło piętnaście minut, wchodzi drugi uczeń. Mówi, mistrzu, mam taki problem tutaj w praktyce, w medytacji, chciałbym to, to i to. O, o widzisz, musi zażyć L S D, zrobić to tak i tak o tej porze, taka, taka dawka, taka dawka o tej porze, to, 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 to. No i w tym momencie już Grofowi opadła definitywnie kopara, ale to właśnie mówi, że no każdy jest indywidualny. O pewnych rzeczach ojciec Pio powiedział, yy, powiedział wiesiowi, yy, o pewnych rzeczach yy, innej osobie nie powiedział. Każdemu stosownie do możliwości duszy. O, na przykład plemiona Shagana Tonga z Transwalu, tam szczególnie kobiety, spożywają daturę. Przepiękna roślina, przepięknie pachnąca, przepięknie wyglądająca, ale jest dosyć niebezpieczna. No i tam wszelkiego rodzaju wizje, przeżycia, może być religijne w ich światopoglądzie robi się za pomocą datury. No, spójrzcie, idą święta, prawda? Idą święta i macie choinki. Czy się kiedykolwiek zastanawialiście nad tym, że te grzybki muchomorki, które wiszą na choinkach, skąd one się tam wzięły? No chyba z choinki się nie urwały. Przez tysiące lat szamani na Syberii, Laponii zbierali muchomorka, tego naszego czerwonego nakrapianego, Amanita muscaria.
I odbywali podróże za pomocą substancji, które są zawarte w tych grzybkach. Ale żeby go spożyć, no to musieli go sobie nasuszyć, żeby na cały rok mieli zapas. Więc suszono to na właśnie iglakach. Suszono na iglakach, jeśli tam miał jakąś swój szałas, swoją chatkę gdzieś w tundrze, w tajdze, no to po zebraniu, po zbiorach grzybków on je suszył i potem jak ususzył, no to mógł je stosować w swoich wizjach. Przychodzili wieśniacy do szamana i on po zażyciu miał troszeczkę większą percepcję, zasłony spadały. Oczywiście odradzam każdemu stosowanie muchomora, jeśli nie jest to robione przez wykwalifikowanego szamana. Ja szamanów na równi stawiam z lekarzami, którzy są po sześciu, dziesięciu latach studiów i specjalizacji. No bo jedni są specjalistami i drudzy. Ale jeśli ktoś jest tam jakimś domorosłym, no to lepiej uważać. Czyli wiecie już, skąd są te grzybki, muchomorki na drzewku wigilijnym. Znam multum celebrytów, którzy brali udział i to osobiście z nimi rozmawiałem w różnego rodzaju sesjach ayahuaski. Jest to dla nich duże wyzwanie, no bo to zatracenie ego jest, ale wielu zostało naprawionych za pomocą takich sesji szamanów. Zresztą ayahuasca to jest jedna z ponad stu nazw. Może być purga, może być zenzen mariri. Po prostu plemion w Ameryce Południowej są setki i każdy ma swój język, który jest totalnie inny, tak jak węgierski, polski, duński. To są różne języki, więc podobnie jest w Amazonii i ayahuasca ma różne nazwy. I takim największym absurdem jest to, że taką najbardziej za, za, zakazaną substancją jest D M T. Pamiętacie książkę Molekuła duszy Erika Strassmana? D M T jest na planecie zakazane, a każdy z nas ją w mózgu wytwarza. Kiedy zażywają ludzie ayahuaskę, czy to właśnie w tych kościołach synkretycznych, czy w jakichś szamańskich, szamańskich obrzędach, to poziom D M T w organizmie rośnie z jednej dziesiątej miligrama do dwóch dziesiątych miligrama. I, czyli mówimy o naprawdę mikroskopijnych ilościach, ale jest to skok o sto procent. I te sto procent powoduje, że zasłona spada i troszeczkę inaczej funkcjonujemy. Tak funkcjonujemy, jakby to Matrix sobie tego nie życzył. Widzimy rzeczy, których Matrix nie chciałby, żebyśmy widzieli, dotyczących naszej psychiki, naszego zachowania, naszych relacji z najbliższymi, naszych relacji z Bogiem.
Dlatego w Brazylii zrobiono badania i sądownie stwierdzono, że to akurat nie przynosi szkody, a wręcz przeciwnie, nie ma przestępstw, nie ma narkomanii wtedy. Ale tego się z telewizji nie dowiecie. Jeśli chcecie ciut więcej wiedzieć o ayahuasce, z wszystkich filmów, a jest trochę filmów dokumentalnych i na rynku, polecam Wam Last Shaman film. Będzie link. On na Netflixie, zdaje się, w tej, w tej chwili funkcjonuje. Film, który jest dokumentem. Chłopiec jest bliski popełnienia samobójstwa. Nomen omen jego rodzice. To jest numer jeden i numer dwa, to jest małżeństwo. Amerykańskie Stowarzyszenie Lekarzy, Psychologów, Psychiatrów. I nie są w stanie swojemu dziecku pomóc. I on odbywa podróż, żeby wziąć udział w takiej ceremonii i szuka prawdziwego szamana, bo to nie jest takie łatwe. I ten film dobrze to przedstawia, że to nie jest takie łatwe. I on z tego wychodzi, prowadzi blog przez telefon satelitarny i opowiada całą historię. I to jest historia właśnie o ayahuasce, historia o prawdziwym szamanie i o prawdziwym pacjencie. Polecam Wam Last Shaman. I to tyle w tym odcinku.